Ponad 10 lat temu razem z kolegami powoływaliśmy do życia Fundację Centrum imienia Ignacego Daszyńskiego. Ignacy Daszyński nie był obecny w zbiorowej świadomości. Mało osób kojarzyło go jako premiera, pierwszego premiera niepodległej Polski. Większość ludzi kojarzyło niepodległość wyłącznie z postacią Józefa Piłsudskiego, nomen omen, też swego czasu członka Polskiej Partii Socjalistycznej. Wtedy w 2011 roku nikt nie myślał nawet o tym, żeby w centrum Warszawy istniał pomnik Ignacego Daszyńskiego. I przez te ponad 10 lat nasze centrum, nasz think tank robiło wszystko, żeby przywrócić pamięć o Ignacym Daszyńskim. I niejednokrotnie nie mieliśmy wsparcia ze strony państwa, w tym państwowej instytucji, jaką jest Instytut Pamięci Narodowej. W 2016 roku, kiedy przypadała 150. rocznica urodzin marszałka demokracji oraz 80. rocznica jego śmierci, to my, jako Centrum Daszyńskiego, organizowaliśmy społeczne obchody Ignacego Daszyńskiego. Jedyne instytucje, od których otrzymaliśmy wtedy wsparcie, to prezydent Krakowa, profesor Jacek Majchrowski oraz Sojusz Lewicy Demokratycznej. IPN nie był obecny w ogóle w dyskusji o postaci Ignacego Daszyńskiego wtedy. Kiedy w 2018 roku, 6 listopada, jechałem do Lublina z Warszawy z ciężkim banerem Centrum Daszyńskiego na nasze oddolne obchody, mogłem liczyć wyłącznie na profesor Iwonę Hoffman, ówczesną dziekan Wydziału Politologii UMCS, i sprawdziłem, czy 6 i 7 listopada 2018 roku, kiedy było stulecie pierwszego rządu niepodległej Polski, IPN zrobi cokolwiek. Nie zrobił nic. Nie zrobił nic w Warszawie, nie zrobił nic w Krakowie, nie zrobił nic w Lublinie. I traktuję to niestety, szanowni państwo, nade wszystko jako obywatel o socjaldemokratycznej wrażliwości, jako przykład tego, że Instytut Pamięci Narodowej zwalcza lewicową tradycję patriotyczną, niepodległościową, gdyż nie mieliśmy wtedy wsparcia ze strony IPN. IPN sam z siebie nic nie zorganizował. Natomiast pamiętajmy, że ja tu siedzę przed państwem jako przedstawiciel innego młodego pokolenia. Pokolenia, które się urodziło pod koniec PRL-u, ale dorastało w latach 90. Nie ma rzetelnej dyskusji o najnowszej historii Polski bez krytycznego spojrzenia na polską transformację. Na to, co wydarzyło się w latach 90. I coraz częściej badacze i dziennikarze młodego pokolenia, Marek Szymaniak, Piotr Witwicki, Katarzyna Duda, dla przykładu, opisują rzeczywistość dość darwinistyczną, społeczną, w której przyszło nie tylko naszym dziadkom, rodzicom, ale nam samym żyć. W związku z tym, szanowni państwo, warto moim zdaniem rozważyć rozszerzenie analizy historycznej Instytutu Pamięci Narodowej poza ramy 1917-1990 na cały XX wiek. Natomiast o tym, dlaczego warto również rozmawiać o tym, co było wcześniej, przed 1918 rokiem, to przypuszczam, że odpowiem w pytaniach Wysokiej Komisji. Dziękuję ślicznie.